Siemanko mordeczki, znowu ja z tej strony SIECIUNN. Odnośnie tutaj relacji. Tutaj mamy teraz komentarz kolegi, który ogólnie uważa, że tutaj płacenie, w sensie chęć podzielenia rachunku na pół jest oznaką tego, że po prostu my uważamy, że kobiety lecą na hajs i że tutaj taki chłopak no nie ma kasy, jest po prostu biedny. I teraz tak, jeśli chodzi o temat tutaj, że tak powiem, tego całego dzielenia na pół, to wam powiem tak, jeśli nie masz hajsu, nie masz za bardzo pieniędzy i nie chcesz, powiedzmy, żeby kobieta płaciła swoją połowę, to po prostu weź ją na pierwszą randkę, na spacer do parku, nie wiem, na jakąś wodę, na jakiś, nie wiem, poczęstunek, w sensie typu jakiś tam, wiesz, piknik i tak dalej. Bo uwierz mi, że nie trzeba wydawać kupę kasy na randki. Wystarczy wziąć, pójść na jakiś spacer, cokolwiek, jakiś, nie wiem, biwak, cokolwiek takiego, gdzie po prostu się poznacie generalnie ze sobą bliżej. To jest też takie fajne, bo też wiadomo, zbliżej i też wtedy widzisz, czy dziewczyna się w takiej sytuacji fajnie zachowuje, czy jest jakaś taka, wiesz, opryskliwa, bo ona by wolała, nie wiem, jakąś restaurację, czy coś takiego. Po prostu to jest wtedy też jakiś tam, powiedzmy, taki test, że tak powiem, dla tej kobiety. Choć to też nie jest do końca test, po prostu, że tak powiem, robisz to, na co możesz sobie po prostu pozwolić, tak? W takiej sytuacji. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię tutaj lecenia kobiet na hajs. To teraz takie bardzo proste pytanie, czy fajnie by było mieć chłopaka, który ma dużo kasy? No oczywiście. Czy kasa jest tutaj, że tak powiem, w tym wszystkim jakimś tam, nie wiem, priorytetem? No oczywiście, że nie, bo gdyby tak było, no to generalnie powiedzmy, że większość pań miałaby po prostu chłopaków, nie wiem, powiedzmy z milionem hajsu na koncie i powiedzmy, że taki zwykły chłopak jak ja, czy osoby, które mnie tutaj teraz oglądają, no generalnie nie mielibyśmy w ogóle żadnych dziewczyn, ponieważ powiedzmy, że te wszystkie kobiety by zgarniali ci najbogatsi, a wiemy z statystyki, że tak nie jest. I teraz w czym jest tutaj właśnie problem, że nie masz tej aktualnie dziewczyny obok siebie?
Zabrzmi to, powiedzmy, że bardzo banalnie i też trochę przykro i też troszeczkę to będzie taki kubeł zimnej wody dla większości cwaniaków z TikToka, że tutaj problemem nie jest to, ile masz hajsu. Kłopotem nie jest to, jak wyglądasz. Tylko po prostu kłopotem jest to, jak ty siebie odbierasz i po prostu też jaki generalnie, że tak powiem, no jesteś, tak? Bo jeżeli powiedzmy jest sytuacja, że nie wiem, jesteś na randce z kobietą i ty powiedzmy przytakujesz jej w każdym temacie, że tak, masz rację i tak dalej, nie masz swojego w ogóle zdania, nie emanujesz to powiedzmy męskością, jesteś taki no atencyjny, no to jak ty, stary, masz mieć dziewczynę, skoro powiedzmy, że nie wiem, jest jakiś chłopak, który no to wszystko ma. Po prostu stary chłop, po prostu stary problem jest typowo w tobie, a nie w kobietach. I po prostu radzę się z tym pogodzić. Więc no tak to wygląda. Widzimy się później. Na razie.